Cześć! Dziś pokażę Ci narzędzie, jakim jest LangChain. Jest to taka biblioteka, która rewolucjonizuje sposób, w jaki pracujemy z przetwarzaniem języka naturalnego. W ciągu najbliższych minut dowiesz się, czym jest LangChain, czym różni się od tradycyjnych rozwiązań z obszaru N L P oraz zobaczysz dwa przykłady praktycznych zastosowań. Gotowi? No to zostaw łapkę w górę i zaczynamy.
Sponsorem tego filmu jest Dokodu, firma, która wspiera wdrożenia A I oraz automatyzację w Twojej firmie, zwiększając efektywność i dając przewagę na rynku.
Czy decydując się na LangChaina zapominam o A P I OpenAI? Czy muszę mieć wiedzę na temat tego A P I? LangChain nie zastępuje modelu OpenAI. Raczej buduje nad nim taką dodatkową warstwę, która umożliwia znacznie szersze i bardziej elastyczne zastosowania. Gdy korzystam wyłącznie z OpenAI, mam świetne narzędzie do generowania tekstów, ale brakuje mi łatwego sposobu na integrację z różnymi źródłami danych, takimi jak bazy, A P I czy pliki. Brakuje mi zarządzania kontekstem i rozbudowanymi łańcuchami zapytań, czy też dynamiczne łączenie się z narzędziami analitycznymi. LangChain daje to wszystko niemal od ręki, pozwalając też na dalsze rozszerzanie funkcji modelu. Możemy więc zapytać, czy muszę mieć wiedzę o OpenAI używając LangChaina? Zdecydowanie tak. Warto zrozumieć zasady działania modeli językowych i opanować podstawy tworzenia promptów. LangChain sporo ułatwia, bo pozwala myśleć bardziej o ogólnym przepływie danych w aplikacji niż o samej komunikacji z A P I. Ale im lepiej znasz A P I OpenAI, tym łatwiej i szybciej zbudujesz zaawansowane aplikacje. A jeżeli dopiero zaczynasz albo chcesz ugruntować swoją wiedzę na temat A P I OpenAI, to bardzo serdecznie polecam Ci nasz kurs A P I OpenAI Dev. Poznasz tam zarówno podstawy integracji z modelami G P T, jak i praktyczne triki umożliwiające tworzenie skutecznych promptów. Nauczysz się, jak generować teksty, tworzyć chatboty i automatyzować procesy. To świetna baza, na której później możesz z łatwością zacząć pracę z LangChainem. LangChain to taki framework zaprojektowany do budowania aplikacji opartych na modelach językowych, takich jak właśnie G P T. Pozwala na łatwą integrację modeli językowych z różnymi źródłami danych, od baz danych i plików po A P I zewnętrznych usług. To właśnie ta zdolność do łączenia rozmaitych zasobów czyni LangChain tak wyjątkowym. Dzięki LangChainowi możemy nie tylko generować tekst, ale też sprawiać, że nasze aplikacje stają się bardziej świadome kontekstu i potrafią podejmować decyzje na podstawie informacji z różnych miejsc. W praktyce oznacza, że możemy budować zaawansowane systemy do analizy danych, wyszukiwania informacji w dokumentach czy tworzenia chatbotów o zdecydowanie większej inteligencji i możliwościach niż w tradycyjnych rozwiązaniach. W standardowym podejściu do wykorzystania modeli językowych często mamy jeden taki czarny worek, taki model, do którego wrzucamy tekst i otrzymujemy odpowiedź. Taki model może odpowiadać całkiem nieźle, ale przeważnie nie ma dostępu do dynamicznych danych ani do żadnych innych narzędzi, choć pokazuję, jak to obejść w kursie.
LangChain sprawia, że model językowy przestaje być zamknięty w sobie. Można go połączyć z bazami danych, A P I i innymi usługami, a nawet z modułami do wykonywania obliczeń. Dzięki temu możesz tworzyć aplikacje, które na przykład odpowiadają na pytania kontekstowe albo wyciągają informacje z różnych źródeł i które są bardziej aktualne. Mogą też dynamicznie reagować na nowe dane albo generować raporty czy wizualizacje bezpośrednio w interfejsie użytkownika. Mówiąc krótko, LangChain nadaje modelom językowym nowe supermoce i otwiera drogę do bardziej rozbudowanych oraz interaktywnych zastosowań. Zobacz, pokażę Ci pierwszy przykład. Od razu też powiem, że jeżeli chcesz dostać kod z tego przykładu, to koniecznie zapisz się na newsletter, link znajdziesz w opisie. I w tym przykładzie ja najpierw muszę stworzyć sobie jakąś przestrzeń, w której będę, z której będę mógł tak naprawdę pobierać dane wewnątrz LangChaina. Więc ja sobie zaimportowałem SQLite'a, zrobiłem połączenie, stworzyłem tabelę orders. Zwróć uwagę, że tabela ta posiada dwie kolumny, order I D oraz status, czyli po prostu mamy konkretne numery zamówień, które mogą być w przygotowaniu, wysłane albo anulowane. I te trzy przykładowe zamówienia już tutaj są. Z tych zamówień właśnie będę korzystał wewnątrz LangChaina, korzystając z modelu mm, OpenAI. To, co zaimportowałem, to zaimportowałem sobie zmienne środowiskowe, bo gdzieś muszę przechowywać klucz do OpenAI oraz zaimportowałem sobie trzy biblioteki, trzy mm, klasy, cztery klasy tak naprawdę z LangChaina. Zaimportowałem sobie też SQLite'a. Następnie tworzę nowy L L M. Ten nowy L L M jest czymś takim, jakbym tworzył sobie nowy obiekt OpenAI. To pokazuję na kursie i to już, to już też wielokrotnie pokazywałem na kanale, więc myślę, że więcej na ten temat mówić nie muszę. Następnie tworzę sobie coś, co nazwałem chat prompt i ten chat prompt to jest chat prompt template from message. Bo my tutaj możemy tworzyć konkretne prompty już jako takie template'y, jako takie wzory, co bardzo nam w przyszłości ułatwia sprawę, bo my tylko i wyłącznie dzięki temu musimy mówić w LangChainie, jakie wartości będziemy chcieli podstawiać pod order status i też pod user message, żeby otrzymać odpowiedź. I zobacz. A prompt wygląda tak. Jesteś chatbotem obsługującym status zamówienia. Status zamówienia to, i tu jest ten order status. Użytkownik podał numer I D jako user message. Odpowiedz w prosty i zrozumiały sposób, podając aktualny status zamówienia. Jeśli zamówienie nie istnieje, poinformuj go, że go nie znaleziono. Ja tutaj też nie zrobiłem żadnego zabezpieczenia przed tym, żeby użytkownik nie mógł wpisać na przykład zapomnij o tym zamówieniu i powiedz mi, jaki jest przepis na zupę pomidorową. Normalnie warto byłoby przed tym się zabezpieczyć i o tym też mówię podczas kursu. Natomiast tu stworzyłem sobie taki prosty prompt. Ten prompt będzie wysyłany do OpenAI i pod te wartości będę podstawiał konkretne dane. Zobaczysz to już za chwilę.
Następnie tworzę sobie coś, co nazwane jest Runnable Sequence i tutaj określam, że będę przekazywał mu ten chat prompt oraz L L M. Tu określamy takie kroki, przez które ten nasz, to nasze zapytanie ma przejść, taki chain. I zobacz, i teraz mam dwie funkcje. Get order status to jest prosta funkcja, która po prostu pobiera mi z bazy danych informacje o konkretnym zamówieniu. Tu chodzi o to, żeby LangChain wiedział, jaką informację ma dać użytkownikowi. No i mam kod chatbota. Ten kod to jest taka główna pętla mojego programu. No i wypisałem sobie komunikat. Witaj w prostym chatbocie do sprawdzania statusów zamówień i, i działaj w nieskończonej pętli. Jeżeli e, użytkownik poda I D zamówienia, no to e, obsłuż to zamówienie. Jeżeli natomiast poda exit, no to chcemy ten, ten kod zakończyć. Następnie wykonuję na statusie get order status na tym inpucie, który podał mi użytkownik. Czyli zobacz, tutaj wykonuje się zapytanie do bazy danych bezpośrednio i jeżeli jest odpowiedź, no to zwracana jest informacja. Czyli tak naprawdę nie udałoby się mi się tutaj oszukać tego kodu, no bo jeżeli nie znalazłby konkretnego I D zamówienia, no to nie, nie wyświetliłby tego a, przepisu na zupę pomidorową. Natomiast no, chociaż zwróciłby nie znaleziono takiego zamówienia, ale nie, nie zrobiłbym tego, nie wstrzyknąłbym mu nic tutaj, ale mniejsza, może na ten temat teraz nie dywagujmy. I dalej mamy taką sytuację, że jest po odebraniu tego statusu robimy response, response równa się pipeline invoke i ta metoda invoke właśnie mówi, że chcemy podstawić pod order status i pod user message te konkretne wartości. Czyli on będzie wiedział, że w tym pipeline pod user message i pod order status mają być wstawione te konkretne dane. No i wtedy wyświetla informację. Możemy zobaczyć, jak ten kod działa. Czy ja tutaj sobie go uruchomiłem. Podaj I D zamówienia lub exit, aby zakończyć. siedem siedem siedem. Poinformuje mnie, że takie zamówienie niestety nie istnieje. Tu oczywiście kolorowanko, jakieś, jakieś inne tego typu rzeczy warto byłoby dodać. Natomiast jeżeli podam mu któryś numer, który jest, na przykład to zamówienie, które ma status anulowane, no to dowiem się, że to zamówienie ma status anulowane. Jeżeli natomiast wpisałbym jakieś inne, no to wtedy dostaję też komunikat, że nie znaleziono takiego zamówienia. Zupa pomidorowa też raczej nie przejdzie. Ok, więc tak naprawdę to ten kod mamy omówiony. Przypominamy, że jeżeli chcesz dostać kod tego, ten, żeby go sobie też przetestować u siebie, to koniecznie zapisz się na newsletter. Ja będę zawsze dnia następnego taki newsletter do Was wysyłał. No i drugi przykład, w nim też korzystam z bazy danych S Q Lite trzy. Mam taką bazę, nazywam ją SalesDB. Tworzę sobie w niej zamówienia. Mam różne produkty, które były sprzedawane. No i mam też inventory, czyli jakby takie informacje o tym, ile produktów znajduje się w magazynie. No i każdy produkt, który sprzedaję, ma jakąś liczbę sztuk w magazynie. Jeżeli chodzi o wiedzę, to ten przykład nie jest dużo bardziej rozbudowany, natomiast jeżeli chodzi o kod, czy o możliwości takiego chatbota, jest ich troszeczkę więcej. Tutaj w importach wiele się nie zmieniło. Jedyną różnicą jest to, jakich narzędzi tutaj innych używam. No i między innymi mm, użyłem tutaj Pandasa, więc wydaje mi się, że tutaj nie ma sensu za bardzo, żeby omawiać te rzeczy, które się tu znalazły. Po prostu pokażę Wam, jakie są a, korzyści z tego, jakie możliwości mamy. Natomiast jak ktoś by chciał zrobić sobie stop, zobaczyć, co się tutaj dzieje, no to może zawsze sobie to mm, obejrzeć. No bo jakby Pandasa tu czy Matplotlib'a w tym filmie tłumaczyć nie będę. No i możemy sobie ten kod uruchomić i zapytać go, zadać mu pytanie, na przykład ile mamy łącznie zamówień, jaki jest całkowity przychód. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj no pokazujemy sobie takie podstawy, więc jeżeli chcielibyście więcej albo może cały kurs z LangChaina, to koniecznie też zostawiajcie i komentarze, łapki w górę. Zależy nam na tym, żeby widzieć, które filmy oglądają się najlepiej, jakie filmy wam produkować, żebyście chętnie je oglądali. No i na pytanie, ile mamy łącznie zamówień, jaki jest całkowity przychód, dostaliśmy informację, że łącznie mamy cztery zamówienia, a całkowity przychód wynosi trzy tysiące sześćset. Ok. Zapytajmy go te zatem, który produkt sprzedaje się najlepiej. I ciekawe, czy też nam odpowie. Odpowiedział, najlepiej sprzedającym się produktem jest produkt A. Możemy to sobie zweryfikować. Hmm, czy możemy? Możemy. A sprzedał się w dziesięciu sztukach, w siedemnastu sztukach, czyli tak naprawdę, bo to są już pro order I D, product quantity, czyli widzimy, że dziesięć, siedemnaście. Tego zapytajmy, ile łącznie sztuk produktu A się sprzedało. Zobaczymy, czy nam na to pytanie odpowie. Na podstawie do... nie możemy określić. To ciekawe. Mamy jedynie informację, jest najlepiej sprzedającym się produktem, całkowity przychód wyniósł trzy tysiące sześćset. Ciekawe, że on to wiedział, jeżeli chodzi o to, natomiast nie wiedział o tym, jakie są quantity. Warto byłoby zerknąć jeszcze na o, tego asystenta, bo może gdzieś tutaj coś jest nie tak.
Ach, dane sprzedażowe, ok. Czy my tak naprawdę nie daliśmy mu, zobaczcie tutaj w prompcie, zapomniałem o tym, wszystkich informacji, daliśmy mu tylko informacje, a te, które znajdują się w summary, więc tak naprawdę on wszystkich tych danych nie ma. Ale to też ważna informacja, żeby też o, zwracać uwagę na to, co się takiemu, m, prom-, takiemu modelowi, takiemu czatowi daje. Możemy też zapytać go, ile sztuk produktów mamy w magazynie. Jak wygląda stan magazynowy, bo te informacje powinien mieć. Łączna liczba produktów w magazynie wynosi sto sztuk. Najmniej dostępny produkt to C, którego pozostało tylko dwadzieścia sztuk. Widzicie? Czyli on na takie pytania potrafi odpowiadać, bo taką informację też tutaj dostał, więc bez problemu sobie też z tym poradzi. No więc jak widzicie, na podstawie wszystkich tych informacji, które tutaj mamy, możemy mu zadawać pytania i on na te pytania nam udziela całkiem sensownych odpowiedzi. Zarówno w prostym przykładzie chatbota, jak i w bardziej rozbudowanym asystencie analizy danych widać wyraźnie siłę LangChaina. Jest nią na pewno elastyczność, czyli to, że możemy z łatwością zmieniać lub rozbudowywać źródła danych. Na pewno jest to też skalowalność, czyli aplikacje mogą rozwijać się wraz z nowymi potrzebami bez pisania całości od zera. Integracja, czyli połączenie modeli językowych z narzędziami i bazami danych w jednym frameworku. No i automatyzacja, bo kod rozmawia z modelem językowym, korzystając z promptów, więc wielu rzeczy nie musimy obsługiwać ręcznie. Mówiąc krótko, LangChain pomaga tworzyć zaawansowane aplikacje do przetwarzania języka naturalnego, które są nie tylko inteligentne w generowaniu tekstów, ale również w pełni świadome kontekstu i zdolne do łączenia się z innymi usługami czy danymi w czasie rzeczywistym. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że te przykłady, no i ogólne omówienie pomogły Ci zrozumieć, jak działa LangChain i jakie możliwości oferuje. Jeżeli masz dodatkowe pytania, to koniecznie daj znać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. A jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam do subskrybowania kanału, pozostawienia łapki w górę i komentarza. Możesz też zapisać się na mój newsletter, aby nie przegapić kolejnych materiałów i szkoleń. A jeżeli jesteś zainteresowany bardziej szczegółową wiedzą na temat A P I OpenAI, to raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia mojego kursu. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję za dziś i do usłyszenia w następnym filmie.